Wojsko polskie musi być silne, musi być dobrze wyćwiczone i dobrze wyposażone, dlatego żeby nasza ojczyzna była bezpieczna. Temu służą ćwiczenia, temu służy także modernizacja wyposażenia sił polskich. Przed chwilą miałem sposobność wręczenia kluczyków do zestawów przeciwlotniczych POPRAD. Te pojazdy, ta broń weszła już na stan żołnierzy z piętnastej Brygady Zmechanizowanej. To dobry sprzęt, to nowoczesny sprzęt, to sprzęt produkowany w Polsce. Podkreślam, że oprócz dużych kontraktów w sprawie kupienia dla Wojska Polskiego rakiet Patriot, rakiet HIMARS czy najnowocześniejszych samolotów F trzydzieści pięć, konsekwentnie realizujemy kontrakty w polskim przemyśle zbrojeniowym. W ubiegłym roku sześćdziesiąt procent zamówień, ponad sześćdziesiąt procent zamówień trafiło do polskiego przemysłu zbrojeniowego. Ale tak jak mówiłem na wstępie, Wojsko polskie musi być silne, musi być dobrze wyszkolone i dobrze wyposażone. Dobremu wyszkoleniu służą ćwiczenia. Kolejna edycja ćwiczeń Bull Run prowadzonych wspólnie przez żołnierzy Wojska Polskiego, żołnierzy Stanów Zjednoczonych, żołnierzy Zjednoczonego Królestwa, Rumunii i Chorwacji. Dla nikogo nie ulega wątpliwości, że priorytetem jest bezpieczeństwo. Jest to najważniejszy priorytet zarówno pana prezydenta Andrzeja Dudy, zwierzchnika Sił Zbrojnych, polskiego rządu, jak i mój jako ministra obrony narodowej. Ćwiczenia, które mamy okazję obserwować, element, pewien element tych ćwiczeń właśnie podnoszą bezpieczeństwo w szczególnym miejscu naszej ojczyzny, w północno-wschodniej Polsce, niedaleko Przesmyku Suwalskiego. Można powiedzieć, że jesteśmy w tym rejonie, który nazywany jest Przesmykiem Suwalskim. Zadaniem tych ćwiczeń z jednej strony była współpraca wojsk sojuszniczych, a z drugiej przećwiczenie mobilności wojska. To jest niezwykle istotne dla poczucia bezpieczeństwa Polski, ale również państw całej wschodniej flanki NATO. Bardzo dziękuję żołnierzom państw sojuszniczych za to, że mają tyle woli i zapału, żeby doskonalić swoje umiejętności. Widzą to mieszkańcy tej części naszego kraju, czują się dzięki temu bezpiecznie. Jeszcze raz dziękuję za to, że nasze wojska, wojska sojusznicze Tak świetnie radzą sobie z zastawianymi zadaniami. To jest też ważne dla tego, jak postrzegani jesteśmy jako Sojusz Północnoatlantycki przez sąsiadów, jak postrzegani jesteśmy przez państwa, które ostatnimi czasy najeżdżały inne kraje. Pokazujemy, że razem jesteśmy silni, udowadniamy, że jesteśmy gotowi do tego, żeby zapewnić bezpieczeństwo Polsce, żeby zapewnić bezpieczeństwo całej wschodniej flance NATO. To dwunasta edycja ćwiczeń, ale będą następne. W związku z tym możemy powiedzieć wprost, że jesteśmy przygotowani do tego, żeby zapewnić bezpieczeństwo, jesteśmy gotowi do tego, żeby współdziałać, jesteśmy przygotowani do tego, żeby odpowiedzieć, w, jeżeli doszłoby do naruszenia granic państw Sojuszu Północnoatlantyckiego. Te obrazki za mną świadczą o tym, że rzeczywiście together we are stronger.